Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Siemano, witam Was w tym ciężkim okresie dla menedżerów Fantasy Premier League, gdzie nie dość, że zawodnicy wyjechali na jakieś tam puchary szamana, czy na Puchar Azji, no to jeszcze wylecieli m.in. Bowen i Trencik. Także na pewno powiemy o tym, kim ewentualnie ich zastąpić i co w ogóle z nimi zrobić. Na starcie, jeśli lubicie moje odcinki, to łapka w górę jest bardzo wskazana, a partnerem kanału jest Bookmacher Superbet. No i co do tego, co bym chciał w ogóle powiedzieć, to mamy z jednej strony farta, a z drugiej strony pecha, że w styczniu mamy tylko dwa deadline'y, bo na przykład gdyby te wszystkie sytuacje miały miejsce w grudniu, gdzie mieliśmy aż 7 deadline'ów, to pewnie łatwiej byłoby nam podejmować wszelkie decyzje, bo wtedy, gdy na przykład, nie wiem, Bowen czy Trent wypadliby na 2-3 tygodnie, to tak naprawdę wiadomo, żebyśmy ich sprzedali, bo to było tak faktycznie z 3-4 kolejki, a teraz skoro wypadają na 2-3 tygodnie, to może nawet się skończyć absencją tylko na jedną rundę, więc nawet patrząc sobie tak stricte na mój składzik, to ja mam na ten moment zawodników trzech na ławce, którzy nie zagrają na pewno w tej kolejce, czyli Salah, Bowen i Arnold. Nie zagra również Senesi, który pauzuje za 5 żółtych kartek. A co do Taylora, to Kompany właściwie nic nie powiedział na konferencji o żadnych kontuzjach w swojej drużynie, więc jedyne, na co możemy liczyć, to ewentualne wycieki, bo Burnley gra jutro swoje spotkanie jako pierwsze, czyli o 20:45, o 19:15 mamy deadline, a Deadline Live wystartuje o 18:15 i będziemy czekać na pewno na informacje o Haalandzie, gdyż jedno z kont na Twitterze już widziałem, że pisało, że nie pamiętam nawet jakie, że będzie miało jakieś informacje, także zobaczymy. Wiemy tyle, że Haaland trenuje już całą drużyną, nie wiemy, czy te treningi kończy, na pewno je zaczyna, więc pewnie będziemy wiedzieć po prostu więcej jutro. Co do innych graczy, o których tutaj wspominałem, po pierwsze mamy Trenta. Trent doznał kontuzji kolana, więzadło w kolanie i wypada na około 3 tygodnie, więc jeśli będziemy mieli dużo szczęścia, to wypadnie tylko na jedną kolejkę, czyli na mecz z Bournemouth i na mecz z Chelsea już wróci. Na to samo szczęście będziemy liczyć w przypadku Bowena. Gdzie jest Jarrod Bowen? Tu jest Jarrod Bowen. Tutaj początkowo mówiło się, The Athletic napisało, co mówiłem w dylematach, że Bowen opuści minimum miesiąc. Aktualne diagnozy są takie, że będą to tylko 2-3 tygodnie, w sensie diagnozy. Informacje od źródeł, to nie są żadne diagnozy, nie wiem tego od żadnych lekarzy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu najnowsze informacje mamy takie, że wypada na 2-3 tygodnie. No i wiadomo, Salah, Son, Kudus czy Hwang wypadli na pewnie minimum 2, 3, 4 kolejki, bo pojechali właśnie na puchary swoich kontynentów. Także jeśli chodzi o kontuzję, mamy lipę. I myślę, że możemy przejść do tego, w sumie omijając ten cały temat, który teraz powiedziałem, że najlepszym sposobem w ogóle na przetrwanie tego całego ciężkiego okresu może być paradoksalnie to, by zachować dwa transfery na kolejkę numer 22. No i w sumie na początku powiedziałem Wam, że tu mamy zawodników, którzy wyjechali, tu mamy zawodników kontuzjowanych i tak naprawdę większość z Was pewnie ma 4, 5, 6 zawodników, którzy nie zagrają w kolejce numer 21, a kolejną poradą jest to, żeby jednak zachować dwa wolne transfery na GW22. I jestem świadomy, że pewnie większość z Was tego nie zrobi, bo jest to praktycznie niemożliwe, ale jeśli macie taką możliwość, to na pewno jest to bardzo dobra opcja. Po pierwsze dlatego, że przed kolejką numer 22, czyli przed deadline'em kolejki numer 22, będziemy mieli już na 100% potwierdzoną pustą kolejkę numer 26, a także będziemy mieli solidne Predykcje na temat podwójnej kolejki 25 oraz pustej kolejki numer 29. Będziemy mieli również nowe informacje na temat Trenta i Bowena, czy te urazy będą jednak bardziej poważne, czy też nie. Poza tym wtedy już będziemy mieli informację, z kim Salah zagra w ćwierćfinale Pucharu Narodów Afryki. Może okazać się, że na przykład z Marokiem i Maroko teoretycznie miałoby wtedy wyższe szanse, czy coś takiego i moglibyśmy oczekiwać, że Salah wróci troszeczkę wcześniej, na przykład na kolejkę numer 23. No i też będziemy mieli już pewny powrót Haalanda, bo teraz będziemy oczywiście jeszcze czekać na te różne wycieki odnośnie Norwega, czy on będzie grał, czy nie. Na ten moment wydaje się, że jest to dość odległe, w sensie nawet jeśli zagra, to na pewno nie będzie to 90 minut i nie wiem, czy w tym wypadku, skoro mamy tyle problemów w składzie, czy będziemy chcieli go kupić, jeśli miałby grać na przykład 50-60. Także to będzie też temat do rozważania, jeśli będziemy mieli już wycieki odnośnie Haalanda. Także podsumowując ten temat, na pewno nie grałbym dzikiej karty w tej kolejce, myślę, że nawet zrobić minus 8, nawet może minus 12, choć pewnie to jest rzadki przypadek, raczej minus 8 będzie w większości przypadków wystarczające. Myślę, że lepiej zagrać te minus 8 niż używać na przykład teraz dzikiej karty, a co do transferów, no to im mniej, tym lepiej, no ale po prostu trzeba zrobić ile trzeba, czyli żeby grać minimum 10 zawodnikami, a najlepiej 11. Wiadomo, że ten odcinek rozgrywa się głównie właśnie o sytuacji Salaha, Sona, Trenta i Bowena. I tak przygotowałem już na poprzedni odcinek, czyli na dylematy taką planszę. I właściwie co się zmieniło? Zmieniło się na pewno to, że Bowen wypadnie jednak na troszkę krócej, stąd jeśli miałbym teraz zdecydować, którego z tych zawodników wywalić pierwszego, to oczywiście byłby to Son, ponieważ on ma większe szanse na zwycięstwo w turnieju, stąd też może mieć późniejszy powrót, w sensie oczekiwany powrót ma późniejszy. Poza tym nie ma szans na podwójną kolejkę numer 25, ale ma za to duże szanse na pustą kolejkę numer 26. Stąd nawet jeśli już wróci później, to ta liczba spotkań dla Sona będzie mniejsza, stąd Son byłby pierwszy do strzału. A dalej w sumie mamy takie problemy, szczerze powiedziawszy, bo w przypadku Trenta i Bowena może się okazać, że skończy się tylko na absencji w jednym spotkaniu, więc ciężko ich sprzedać, a na Salahu oczywiście mamy zbudowane duże team value. A też jeśli chodzi o Salaha, to szczerze powiedziawszy, wolałbym chyba poczekać i sprzedać go dopiero przed kolejką numer 22, bo w Pucharze Narodów Afryki działy nam się już różne cuda. Jak przypomniał mi kolega Tomek, w poprzednim Afkonie właśnie było to spotkanie, gdzie w 86 minucie sędzia zakończył spotkanie. Ghana w ogóle była na czwartym miejscu w grupie, podczas gdy przed nim był Gabon i Komory. Algieria również skończyła na czwartym miejscu w grupie, a przed nimi była Gwinea Równikowa czy Sierra Leone. Także nie wyszła z grupy Tunezja, która przegrała z Gambią i z Mali, więc po prostu Puchar Narodów Afryki rządzi się swoimi prawami. Stąd też odnośnie Salaha pewnie najlepiej byłoby poczekać do kolejki numer 22, ale wiadomo, że nie każdemu się to uda. Zatem skoro będziemy sprzedawać pomocników, no to kogo byśmy kupili? Myślę, że pierwszą opcją może być Foden. City w ostatnich 5 spotkaniach we wszystkich rozgrywkach ma bilans bramkowy 17-1. Mają pewne spotkania do kolejki numer 28, w sensie, że nie grożą im żadne blanki i mają też duże szanse na podwójną kolejkę numer 25, więc generalnie nie dość, że City jest teoretycznie w jednej z najlepszych form ze wszystkich drużyn w całej lidze, to jeszcze mają teoretycznie największą szansę na dużą liczbę spotkań w tym okresie, Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. W każdym razie, minusem Fodena może być z pewnością to, że wraca Kevin De Bruyne i nie wiemy, jak to wpłynie na jego minuty. Znaczy, na pewno negatywnie, ale nie wiemy po prostu, w jakim stopniu, czy Foden będzie grał po prostu po 60 minut, czy może zacznie jednak z ławki rezerwowych gdzieś tam kolejne spotkania. No i kolejnym minusem na pewno jest to, że Foden jest bardziej kreatorem niż egzekutorem. Wprawdzie w ostatnich 4 meczach oddał 11 uderzeń, ale żaden z tych uderzeń nie było setką i generalnie wykreował expected goals na poziomie 0,58, czyli gdzieś tam każde uderzenie miało średnio 5 setnych expected goals, a to bardzo mało. Za to w kreacji wyglądał dużo, dużo lepiej, bo wykreował w tym okresie 3 setki, chociaż wszystkie z nich były, jeśli dobrze pamiętam, w meczu z Sheffield, także generalnie podsumowując temat Fodena, to prawdopodobnie jest on najlepszą opcją wśród pomocników, jeśli chcielibyśmy kogoś kupić, pomijając oczywiście szablon typu Palmer, ale myślę, że znajdziemy też inne wybory. Innym wyborem może być na przykład Richarlison, który po operacji pachwiny, czyli gdy wróci od kolejki numer 16 do pierwszej jedenastki, jest totalnie innym graczem, w sensie oczywiście swoje jakieś tam przywary wciąż ma, bo lubi sobie po prostu zmaścić jakąś sytuację, ale od kiedy właśnie wrócił do tego składu, czyli od kolejki numer 16, więcej punktów od niego w lidze zdobył tylko Mohamed Salah, bo 42, podczas gdy Richarlison miał 41. W tym okresie Favelito miał najwięcej setek, miał najwyższe expected goals, więc skoro teraz będzie miał pewniejsze minuty, możliwe, że również będzie miał rzuty karne, to może być po prostu bardzo ciekawą opcją, tym bardziej, że ten kalendarz wygląda spoko, bo teraz jest United, później jest Brentford, Everton oraz Brighton i mimo tego, że tak patrząc na kolorki nie wygląda to jakoś totalnie super, ale wiadomo, że United jest dość słabe, Brentford w ostatnich meczach było jedną z najgorszych defensyw w ogóle drużyn w lidze, Everton też miał ostatnio troszeczkę 2-3 słabsze mecze, więc nie mówione, że jakieś tutaj punkty nie padną. No ba, od kiedy właśnie wrócił Richarlison do składu, to w 5 startach aż 4 razy dawał zwroty, więc raczej nie mam tutaj większych wątpliwości co do punktów. Można się oczywiście martwić tym, że w drużynie Spurs zabraknie Bissoumy, zabraknie Sara, Sona, już jakiś czas nie ma Maddisona, jednak wydaje się, że wciąż pod kątem tego, że to jest pomocnik, a gra na pozycji wysuniętego napastnika, to po prostu jest fajną opcją w fantasy ze względu na to, że notuje duże zagrożenie takie bezpośrednie. A jeśli chodzi o zagrożenie pośrednie, no to mamy jeszcze Pascala Grossa, który w ostatnich 4 meczach wykreował 15 okazji i więcej wykreował tylko Odegaard, bo miał 16. Wykreował też 3 setki i to jest gracz, który tak po prostu od dłuższego czasu można powiedzieć, że robi swoje, choć punktów w tych ostatnich 4 meczach jakoś dużo nie było, bo było to 13. Wykonują stałe fragmenty gry, ma bardzo dobry kalendarz gdzieś tam do kolejki numer 28, ale ja osobiście, jeśli chciałbym kupić kogoś z ofensywy Brighton, to wziąłbym raczej João Pedro, tylko że po prostu rzadziej szukamy napastnika niż pomocnika w tej kolejce, stąd tutaj wymieniłem Grossa. No i właśnie co do Grossa, to takim dużym minusem moim zdaniem jest to, że on w ostatnich dwóch meczach grał tak naprawdę na pozycji defensywnego pomocnika. I mimo tego, że te liczby ostatecznie przywozi, no to ja szczerze powiedziawszy rzadko kupuję takich zawodników, którzy tą średnią pozycję mają dość nisko. I w ogóle co do Grossa, no to on jest taki, że może mu się różnie wylosować. Raz wyjdzie na prawej obronie, raz zagra gdzieś tam jako podwieszony napastnik, ale myślę, że najczęściej jednak tam ta pozycja jest taka bardziej nieatrakcyjna niż atrakcyjna dla nas, więc dla mnie dwie najlepsze opcje to Phil Foden oraz Richarlison. W dylematach mówiłem również o Bernardo, ale uznałem Fodena za minimalnie lepszą opcję niż Bernardo, stąd nie powielałem zawodników z tej samej drużyny.
Mówiłem też na początku, że Trent wypada na 3 tygodnie, stąd można zastanowić się nad jakimiś wyborami. Ja personalnie wolałbym jednak zostawić Trenta na ławce i pograć kimś innym, no ale oczywiście nie każdy będzie miał opcję, stąd zaproponowałem tutaj 3 wybory. Pierwszym z nich byłby Kyle Walker, czyli zawodnik z drużyny City, która teoretycznie jest mocną defensywą, ale praktycznie tych czystych kont za dużo nie notuje, bodajże na ostatnie 11 spotkań tylko 2 czyste konta. W każdym razie co do Walkera, no to nawet ostatnio coś tam uderzał, bo w ostatnich 4 meczach, właściwie 3 w jego wypadku oddał 4 uderzenia, ale łącznie one miały wartość 900 expected goals, więc generalnie nie powalało to na kolana. Plus Walkera jest taki, że ma pewny skład w każdym meczu w tym sezonie, wyszedł w pierwszej jedenastce. Poza tym City będzie miało prawdopodobnie podwójną kolejkę numer 25, więc czemu nie? Drugą z opcji, taką dość ciekawą, oczywiście nie jeśli chodzi o czyste konto, ale zwroty z przodu, może być Alfie Doughty, który w ostatnich 5 meczach dał 33 punkty, zdobył gola i 4 asysty w tym właśnie okresie. Wykonuje on stałe fragmenty gry i tutaj takim potencjalnym plusem może być to, że też ma szansę na podwójną kolejkę numer 25, gdy będzie mierzył się również z Bournemouth. Co do statystyk, to on w ostatnich 3 meczach wykreował 7 okazji, w tym 2 setki, głównie właśnie ze stałych fragmentów gry, więc po prostu jest to fajna opcja. Na radarach też się pojawia nam Pervis Estupiñán, który kosztuje już teraz 5-0. Generalnie głównie ze względu na to, jaką miał historię, bo on w poprzednim sezonie miał gola i 7 asyst. Poza tym ten kalendarz MEF jest po prostu bardzo dobry, ale szczerze powiedziawszy, im bardziej analizuję tę opcję, tym mam trochę więcej zastrzeżeń, bo on w tych 3 meczach, gdy wrócił już po kontuzji, 2 były w Premier League, jeden był w Pucharze Anglii, łącznie w 225 minut oddał tylko 3 uderzenia i wykreował tylko 2 okazje, no bo było spowodowane to tym, że on tak naprawdę grał jako lewy środkowy obrońca, a nie lewy obrońca lub lewy wahadłowy, jak nas przyzwyczaił wcześniej. No ale co z tego, skoro z tych 3 uderzeń, dwóch wykreowanych okazji zdobył 2 bramki, więc generalnie też tutaj znajdziemy oczywiście jakieś plusy. Niemniej idealnym scenariuszem dla nas na pewno byłoby to, żeby De Zerbi postawił go jednak na lewym wahadle niż na lewej obronie, bo wiadomo, że defensywa Brighton do najbardziej szczelnych na tym świecie nie należy, stąd mam takie dość mieszane uczucie, jeśli chodzi o Pervisa. Ale szczerze powiedziawszy, jeśli będę kupował obrońcę w tej kolejce, no to mimo wszystko raczej wybiorę Ekwadorczyka. A kogo wybiorę na kapitana? Tutaj jest ostatnia plansza, jeśli chodzi o ten odcinek. No to mamy 3 opcje: Bukayo Saka, Cole Palmer i Phil Foden. I jeśli zobaczymy sobie na te podświetlone statystyki, czyli teoretycznie najlepsze, w sensie teoretycznie, praktycznie najlepsze z tych wszystkich trzech zawodników wymienionych tutaj, to w prawie każdej wygrywa Cole Palmer. Jeśli chodzi o ostatnie 4 spotkania, to zdobył on najwięcej punktów, 33, zdobył największą liczbę bramek, 3, zdobył największą, nie, sorry, akurat największą liczbę asyst akurat miał Foden, bo miał 3 asysty, podczas gdy Cole Palmer miał 2. Co do setek, tutaj akurat bryluje Saka. Saka miał 4 setki plus 2 wykreował, w przypadku Palmera było to 2 plus 2, w przypadku Fodena 0 plus 3. Co do statystyk drużynowych, no to Arsenal w ostatnich 4 meczach miał 4 gole z expected goals prawie 8, Chelsea miało 8 bramek z expected goals 9, a City 7 bramek z expected goals 6,5.
Co do statystyk rywali, czyli Crystal Palace i ich oczekiwane gole stracone, to ostatnie 4 spotkania 6 straconych bramek i 7 oczekiwanych goli straconych. Przeciwko najgorszej defensywie rywali będzie grał jednak Cole Palmer, bo Fulham w ostatnich 4 meczach straciło 9 goli z expected goals conceded prawie 8. Zawodnik Chelsea ma również najwyższe szanse na bramkę, tak teoretycznie, bo ma 35% według bookmachera Superbet, a w statystyce oczekiwanych punktów na pierwszym miejscu mamy Bukayo Sakę, który ma 6,2, na drugim miejscu jest Palmer na 5,7, na trzecim miejscu jest Foden 4,5. Więc w sumie moją opcją numer 1 na tą kolejkę będzie prawdopodobnie Cole Palmer. Co do Saki, no to szczerze powiedziawszy brzmi to dość sentymentalnie, patrząc na to, jaką on ostatnio prezentuje dyspozycję. Wprawdzie Cole Palmer i te jego wyczyny, które miał w tygodniu, były totalnie poza wszelkimi konkurencjami, bo zmarnował 3 setki takie, w tym jedna to była tak naprawdę dwusetka w Pucharze Ligi. Niemniej, patrząc na to, że on wyszedł na pozycji napastnika, w kolejnym meczu też może wyjść na tej pozycji, to może on być po prostu bardzo fajną opcją. Ciekawym wyborem może być też Phil Foden ze względu na to, jaką ma ostatnio super formę, jak się porusza po boisku, ale moim zdaniem minusem jest to, że zagra na Newcastle na wyjeździe. Tu mam zaznaczone, że w domu, ale jest na wyjeździe, a wiadomo, Newcastle na St. James's Park to nigdy nie jest jakiś totalnie łatwy rywal, więc na koniec dzięki bardzo za uwagę, dzięki, że słuchaliście, że dotrwaliście do tego momentu. Jeśli lubicie moje odcinki, to łapka w górę będzie bardzo wskazana, a dzisiaj jeszcze zapraszam wieczorem na 18:15 na Deadline Live, także do usłyszenia. Po prostu będziemy kminić wieczorem, co tam się wydarzy, ja sam jeszcze nie wiem.